No witam, witam, z tej strony Tiger. Ogólnie ci, co wysłali pod dobry adres, dostałem płytę od nas. Jest dzisiaj nasza płyta, jeszcze nie mam w Empiku, za kilka dni będzie w Empiku, ale ci, co wysłali pod dobry adres, paczki różne, dostałem płytę. A z tego powodu, że trzeba być trochę, jak to się mówi, prawdziwym fanem, a nie ciotą. Krótko na temat. I to, co powysyłaliście tam na paczkach, są dane do wysyłki do was. Ci, co do nas wysłali, dostaną autograf i płytę naszą nową. A ci, co na wschodzie pierdolą tam, nie wysyłają, a gówno dostaną. Uszatki jedne. Krótko na temat. Po prostu wy jesteście uszatkami jebanymi, a nie fanami. <laughs> Widzicie, mam zlewę z was. Ale to jest wasza broszka, nie moja. Podaję jeszcze raz dane do wysyłki, żeby nie było jaj, że wysyłacie tam na wschodnią, bo jak ktoś będzie wysyłać na tą pierdoloną wschodnią, ten nie dostanie płyty i jest jebanym uszatkiem. Krótko na temat. Dane do wysyłki podaję jeszcze raz. Mineralna 3 Łódź, kod pocztowy 91603, imię, nazwisko Małgorzata Kubiak. I wysyłacie pod ten adres, a nie na wschodnią, a myślicie, że o, dostanę płytę, bo wysłałem im na wschodnią. Takiego wałka. Krótko na temat. <laughs> Ja mam zlewkę z was.